Cześć Wam, Tomek Longboardy.pl, największy sklep longboardowy w Polsce. Zaprezentuję Wam dzisiaj taką doskonałą propozycję takiego pullboarda, shortboarda, skateboarda właśnie od Riviera. Jest to Riviera El Jefe. Bardzo, bardzo fajna grafa takiego Indianina z logiem Riviera Skateboards. Długość tej deski to 81 cm, szerokość 23 cm, a wheelbase 27,5 cm. Deska wyposażona w traki 150 Parisa Reverse Kingpin oraz kółeczka takie Divine City Slashers 82A 64 cm, milimetry. Decha naprawdę świetna na właśnie takie, jeżeli szukacie czegoś, żeby mieć cruisera na miasto, a do tego wykonywania trików, czy też jakiejś sesji bowlowej. Naprawdę możecie być pewni, że spokojnie sprosta waszym oczekiwaniom. Jest leciutka, spokojnie można zabrać ją do autobusu, przyczepić do plecaka, czy też właściwie, nie wiem, nieść w ręce, nie będziecie mieli większego problemu, a po wyjściu z autobusu wskoczyć na dechę i pojechać do sklepu po browara. Nie będzie zupełnie, zupełnie z tym problemu. Naprawdę świetny setup, doskonały jakościowo oraz naprawdę fajny cenowo. Jeżeli macie jakiekolwiek pytania a propos El Jefe lub innych desek z naszego sklepu, piszcie do nas. Bardzo chętnie odpowiem na wszystkie wasze pytania. Subskrybujcie nasz kanał, oglądajcie inne nasze filmy. Longboardy.pl.